Witam Was na naszym kanale, a dzisiaj historia z Toca Boca. No, i dzisiaj nasz dzień na feriach. Mama, po co nas tak wyciągałaś rano na tą pocztę? Dzisiaj jest zaledwie 5 rano. No wiem, ale muszę identyfikację zrobić. Boże, zaraz rozwalę ten telefon. Hania! 50... On 50 zł kosztował. On nawet tyle nie kosztował. Kosztował milion. Mama, weź nie ściemniaj. Byłam tam. Dobra już. Cicho. W tym telefonie temat. No to jak? Dajecie mi to? Do identyfikacji? No dobrze, przepraszamy. Mama, zimno. No właśnie. Dobra, karta aktualna. Mama, to jest jakiś Niemiec. To nie jest żaden Niemiec, tylko on jest obcokrajowcem takim i który dopiero się uczy naszego języka. Ten krampet. Dobra, co my tu kupujemy? Chcecie coś kupić, dziewczyny? No tak, ja z chęcią. Mama! To jest strój SpongeBoba! <laughs> A to co? A co to jest? Jak ja w tym wyglądam? Nie pójdę tak na bal karnawałowy. W ogóle to ja chcę być SpongeBobem. Nie, nie, Marcin będzie SpongeBobem, bo ty jesteś już za duża na SpongeBoba. O, Skalmar! A Skalmar? Za Skalmara tata przebierze. Co to? No nie, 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 do góry. Na dół. Niech to na dół leci. O dobra, miś. Weźmiemy dla małego. Hania, daj tego misia. Oj, nie można.
Dobra, wezmę jeszcze takie czekoladki. No i co tu? Nic więcej nie ma, a ja się tyle natrudziłam, żeby coś znaleźć. No właśnie. A dobra, spadamy. Ta poczta jest nic nie warta. Przepraszam. Czy ty powiedziałaś, że moja poczta jest nic nie warta? Nie. Nie, przesłyszał się pan. Nic takiego nie mówiłam. Ej, pogrzebię w truskawkach. Ja tu pogrzebię. Dobra. Chodźmy, weźmiemy może jeszcze to pudło. O, taka fajna zabawka jest. Za nic tu nie trzeba płacić. Tylko za rejestrację. O, dobra, myślałam, że coś w tych plakatach będzie. A tak w ogóle są listy do was. Czytałem. Ale czytał pan te listy? Dobrze, to my już pójdziemy je zobaczyć. Dobra. O, od Bartka do Hani. Co on do mnie wypisuje? Kochanie, naprawmy to. Chcę znowu z tobą być. Jesteś piękna. Widziałem cię przez okno. Że co niby? Co za... Widziałem, jak zmieniłaś sobie fryzurę. I proszę, wróćmy do siebie. Chyba nie. Nie ma opcji. Co ty zrobiłaś, dziewczyno? Hania! Czemu wywaliłaś ten list? No co? Nie był do mnie. Kogo ja wychowałam? <laughs> Co to jest za zdjęcie? Ale on wygląda. Sorry, sorry, sorry. Niechcący. Tak powiedziałam. Wynocha stąd! Zachować się nie umiecie! Dobra, chodź, Krampet. Ej! Jak śmiecie! Co za dziwacy.
Dobra, biorę tą paskę bez płacenia. A i tak to jest za darmo. Dobra, spadamy. Lena, bierz te kartony. To jakiś list do taty, do jego kolegi. Lena! Od jego kolegi był. To czemu tak mówiłaś? Bo on jakieś śmieszne miny robił i tyle. Dobra, Lena. Chodź już. W domu. O! Ktoś do mnie dzwoni. O, dobra. To tylko Bella. Jaka z nią Bella? Nikt taki. Wydaje mi się, że to też coś tata przed nami ukrywa. Trzeba będzie to zbadać. Ale najpierw muszę iść do toalety. O co chodzi? Mówiłem ci, żebyś tak tu nie dzwoniła, bo ja jestem na feriach z rodziną. Nie chcę, żeby o czymś się dowiedzieli. Ale o czym? Lena, dobra, muszę kończyć. Ale... O co chodzi znowu? Tato, z kim rozmawiałeś? No właśnie. No tak, z kim? A z nikim. To po prostu tak z moją szefową. Dobra. Okej, może się rozpakujemy po zakupach. Może chcesz iść z nami gdzieś? Tylko najpierw zrobię śniadanie. Ej, jak? Mama, ty go obudziłaś. Weź, kochania, uspokój. Nie mogę, ała, ściągnęłam plaster, jak to boli. Podnieście go z podłogi.
Dobra, bułki, chleb, mleko. W sumie to czekoladowe nie wzięli. W sumie to nikt czekoladowego nie wziął. Bo ty tak mówiłaś, mama, żeby go nie wlać. Dobra, Hania, co chcesz? A dobra, sama ci coś zrobię. Nie! Masz to. A dobra, au. Dobra, Lena, to dostaniesz burgera. Żartowałam. Mniam. Hej! Jeszcze raz tak mi zrobisz, to wyrzucę małego na podłogę. Przestań, bo cię na balkon wystawię. Nie było tematu. Dobra, zasadzę. Okej, a teraz konewkę wezmę. Dobra, to już chyba bardziej nie można podlać. A, dobra, już skończyłem. Co ty tam, Marcin, robiłeś? Ja zgadnę, gazi miałeś. Przestań! Mamo! O, dobra, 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 cofam to, cofam to. Nie było tematu. No, i żeby tak więcej nie było. Później. Dobra, ubieramy się już na ten spacer. A w sumie chcecie iść nad morze? Wypadałoby, piękna pogoda, dzisiaj nie jest zimno. No dobra. No dobra. No dobra, pójdziemy. A może pójdziemy też na jakiś koncert? Okej. To pójdziemy jeszcze na koncert.
Dobra, chodźmy. Ja się dzisiaj w taką bluzę ubiorę. Dobra, ja wezmę portfel. Torbę dla małego. Wy się przebierzcie, dzieci. Ja się przebiorę w to, w ten mój dresik. Dobra, już nie jest tak zimno, a więc ja się w coś innego. W to nie, w to nie, w to nie. Gdzie jest coś takiego dobrego? No nie, nie w to. Okej. Dobra. Okej. Dobra. Ja wezmę jeszcze torebkę. Oh my god. Nie, ona bierze torebkę. To ten zły znak. Dobra, idziemy. Stroje sobie wypożyczymy tam. No dobra. Nie wiem, czy tam Gabi nie będzie przypadkiem na plaży. Powiedziała, że lubi plażę. Ale kogo nie będzie? No nikogo, nikogo. Dobra, chodźmy najpierw na plażę, a później się pójdzie tam. Dobra. Okej, a więc chodźmy. No dobra. O dobra, muszę to puścić. Dzień dobry, klienci. Dzień dobry, dzień dobry. Dla ilu osób stroje? No dobra, to dla gdzieś tak z 6. To tu dla wielu osób? To dla was wszystkich czy nie? No dla nas wszystkich.
Chwilę później. O, hejka. Posunąć się. O nie! Co o nie? No hejka, jestem bogata, bogaczka. A więc poproszę o jakiś strój. O taki ręcznik. Ale proszę pani. No już, dawać mi to. Dawać. Albo pozwę do sądu. Ty normalnie mówić nie potrafi. Do sądu powiedziała. Jak małe dziecko. No, zgadzam się. Dobrze. Płacę kartą. Ja też kartą za wszystko. Dobra. Tylko Lena się przebierze. A Marcinek to w ogóle nie ma stroju. Albo dobra. Stworzymy mu strój jakiś. Dobrze. A więc tak. A więc trzeba będzie coś usunąć. Może to usuniemy, bo to już nie jest tak na topie bardzo. Bo tu trzeba, widzowie, takie ubranka usuwać czasami. Dobra, a więc jakiś strój. Dobra. Takie kąpielóweczki mu zrobimy. Dobra, sprawdzimy, czy są jakieś takie klapeczki. Dobra, są. I to będzie wszystko w tym stroju. Dobra, a więc chodźcie, dzieci. No dobra, to ja się tu przebieram. I tu tak. O nie. Dzieci, zamknijcie. Dobra.
Ty też. Dobra, to ja się przebieram. Ty, corn doga dawaj. Dawaj! O nie! Dawaj corn doga. Dobrze, dla pani, pani chce, bo jest bogaczką. O, jeszcze tu darmowa wata. Dobra. Więc możemy się dalej przebierać. Więc ja sobie wezmę to, bo ja będę nurkować. Dobra, proszę pana. Tak. Dobrze, my już możemy iść. Tak, tak. Ej, mój telefon. Dobra, Hania, weź ich. Proszę pani. Co? A to nie do was, do tamtej pani w ręczniku. A co chcecie? Poczekajcie tu chwilę na mnie. Ej, złaź stąd. No dobra, przepraszamy. O, jakaś dziwna ta typiara. Śmiesz wyzywać moje dzieci? Śmiesz? Ej, kochanie, kochanie! Przepraszam panią za żonę. No cześć. Gabi, mówiłem ci. Nie możesz tak się wychylać. Ja tu z rodziną jestem. Tata coś gada do tej pani. Pewnie ją za nas przeprasza. A może tak przepraszać. Dobra, chodźmy, pływamy. Dobra, tu jest karta. Czekaj. O co chodzi? Znowu. Co ty? Przestań. Nie po to tu jestem. Pomocy! Przestań!
Ej! To dobra, przestaję. Nawet odezwać się nie można. Zjemy sobie hot doga. Wszystkie te kraby. I w ogóle wszystko. Dobra. Powrzucam tym dzieciakom wszystko, co jest. Wszystko, co jest. Tu. Dobra. Przygotujcie się na zabawę. O nie, co ona chce nam wrzucić? O co chodzi? To jest... O nie! Mamo! Tato! Daj mi małego, mówię. Nie, to ja go trzymam. To ja go trzymam. Nie, ja. Nie dom. Nasze dziecko! A co z nami? Wy później. Nasze dziecko. Buch. O, krampet. Daj tego diamenta. Ja tu jeszcze chwilę sobie pływam. Dobra, dobra, to ja płynę szybko. Do dzieci. Co ty zrobiłaś? Zaraz ciebie wepchnę do tej wody. Przestań, bo ja pływać nie umiem. Dzieci, chodźcie. To mój dzieciak. Nie. Pum, pum, pum. Aaaa! O nie, muszę odczekać. Nie, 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 nie. Czemu ona mnie wysłała do wody?
Co ty tu robisz? No co, twoja żona mnie tu posłała. Do wody, wywaliła mnie tu. A to czemu? Ej, sorry. Dobra, czekaj, patrz. I taką syrenę. Co? Ty jesteś syreną? Dobra, sorry. I'm sorry. Ale muszę wyjść na powierzchnię. Sorry, ale nie możemy tak. Przy twojej żonie. No racja.